Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zadbać o odpowiednią podaż żelaza w swojej diecie, o tym, w jakich produktach żelaza jest najwięcej oraz o niektórych aspektach, które wpływają na przyswajalność tego pierwiastka. Powiem Wam też o kilku ciekawostkach, na przykład o żelaznej rybce, którą można dodawać w czasie gotowania do potraw, o tym też, dla kogo gotowanie w żeliwnych garnkach może być niebezpieczne i dlaczego. I też wspomnę o szpinaku. Dlaczego warto go usunąć z listy, niestety, tych produktów, które zawierają żelazo najwięcej. Także zapraszam Państwa do oglądania. I może na początek parę zdań na temat, po co nam w ogóle to żelazo. A żelazo jest nam potrzebne do produkcji hemoglobiny, do produkcji komórek układu odpornościowego. To ono odpowiada, czy do każdej komórki naszego ciała będzie docierać tlen, a przecież bez tlenu nie ma życia. Jeżeli ktoś z Państwa odczuwa brak pamięci, brak koncentracji, brak ogólnie sił witalnych, jeżeli zauważamy u siebie, że wypadają włosy, że skóra jest bardzo sucha, warto oglądnąć jeszcze wcześniejsze nagranie, gdzie mówię o niedoborze żelaza i jakie objawy mogą występować, jak również o tym, jak sobie pomóc i jakie badania też trzeba zrobić. Natomiast nadmiar żelaza też jest niebezpieczny i jeżeli u kogoś taki problem występuje, to do kolejnego nagrania Was zaproszę i te wszystkie linki do dodatkowych materiałów zamieszczę w opisie pod dzisiejszym wideo. Natomiast niezależnie od tego, czy jest nadmiar, czy jest niedobór żelaza, to dieta będzie odgrywała w procesie leczenia jedną z kluczowych ról. Dlatego dzisiaj skupiamy się właśnie na produktach spożywczych. I jeżeli chodzi o to, w jakich produktach tego przyswajalnego żelaza będzie najwięcej, no to trzeba uwzględnić kilka aspektów. Po pierwsze, ilość żelaza w produkcie. Po drugie, w jakiej formie to żelazo w produktach jest. I po trzecie, jakie jeszcze dodatkowe składniki są w tym konkretnym produkcie lub w produktach, które jednocześnie spożywamy, takie składniki, które albo zwiększają wchłanialność żelaza, albo niestety zaburzają ten proces i żelazo wtedy wchłania się znacznie mniej. Warto na takie rzeczy zwracać uwagę. Jeżeli mówimy o zapotrzebowaniu w naszej diecie, to dla osób, które mają dietę zróżnicowaną, spożywają zarówno produkty odzwierzęce, jak i produkty roślinne, to zapotrzebowanie jest takie. Dla panów 10 mg dziennie z dietą powinniśmy dostarczać żelaza, a dla pań troszeczkę więcej, 18 mg. I teraz Wam na slajdach pokażę, W jakich ilościach, w jakich produktach to żelazo się znajduje. I zacznijmy od żelaza tak zwanego hemowego. To, które się przyswaja bardzo dobrze, aż 20% od całej zawartości w produkcie. I to są takie produkty pochodzenia od zwierzęcego. Na pierwszym miejscu są różne wątróbki, kaszanka. Nie ma co się dziwić, zawierają żelaza najwięcej, bo przecież wątroba oraz czerwone krwinki magazynują żelazo. Dużo żelaza jest też w czerwonym mięsie, w takim jak wołowina, cielęcina od 2,5 do nawet 4 mg oraz w niektórych rybach i owocach morza. Wiem, że za owocami morza wiele osób nie przypada. No to w takim wypadku trzeba spożywać troszeczkę więcej jaj, bo w żółtkach jaj zawiera się też żelazo w ilości około 3 mg. I nie zważając na to, że to żelazo hemowe z produktów odzwierzęcych bardzo dobrze się wchłania, to jeszcze bardziej polepszymy tą wchłanialność, jeżeli na naszym talerzu jednocześnie z tymi produktami okażą się produkty pochodzenia roślinnego zawierające w dużej ilości witaminę C. Połączmy warzywa i mięso razem i uzyskamy wtedy więcej korzyści. Ale trzeba też pamiętać, że na przykład produkty mleczne będą ograniczać wchłanianie żelaza i nie powinniśmy je łączyć ani z suplementacją, ani ogólnie z produktami, które tego żelaza zawierają dość dużo, szczególnie jeżeli występuje taki problem jak anemia. A jeżeli chodzi o żelazo niehemowe, które się znajduje w roślinach, to jego przyswajalność jest zaledwie od 2 do 5%. Dlatego tu szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę na te aspekty, które zwiększają przyswajalność i które zmniejszają, żeby po prostu odżywiać się w sposób prawidłowy, szczególnie jeżeli ktoś jest na diecie wegetariańskiej lub wegańskiej. I jasna sprawa, witamina C. Przede wszystkim witamina C, na nią zwracamy. I są takie rośliny, na przykład jak pietruszka, która mało tego, że zawiera żelazo, to jeszcze zawiera duże ilości witaminy C i będzie dość dobrym źródłem żelaza dla naszego organizmu. Ogólnie zielone warzywa, takie jak jarmuż czy brokuły, będą nam dostarczać i witaminę C, i żelazo. I tu warto wspomnieć o szpinaku. Prawdopodobnie dla kogoś to będzie troszeczkę niemiła niespodzianka, bo przecież szpinak zawsze był na liście produktów, które tego żelaza zawierają bardzo dużo, był polecany przy anemii jako jeden z elementów, jeden z produktów w naszej diecie. A się okazuje teraz, że trzeba chyba go z tej listy wykreślić. Ostatnio słuchałam takiego wykładu doktora Jurgowiaka z Uniwersytetu Kopernika w Toruniu i on to wszystko dokładnie tłumaczył, opowiadając o różnych składnikach zawartych w roślinach. I okazuje się, że właśnie szpinak zawiera tak dużo różnych składników, które całkowicie przeszkadzają wchłanianiu żelaza. Dlatego niestety pod względem tego pierwiastka ta roślina jest dla nas mało użyteczna.
Ale to nie znaczy, że nie znajdziemy w diecie roślinnej innych źródeł żelaza oraz witaminy C. I teraz pokażę Wam jeszcze kilka slajdów, gdzie będą różne liczby. Natomiast tu nie bardzo przywiązywałabym się do konkretnych liczb, bo te liczby Państwo w różnych tabelach możecie znaleźć na internecie i one będą się różnić. Ze względu na to, że wszystko zależy od tego, gdzie roślina rosła, jakie składniki miała w glebie. No to od tego będzie zależało, jak dużo tych pierwiastków ona zgromadzi. To samo dotyczy zwierząt. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób były karmione, czym były karmione. Dlatego nie jest istotna aż taka konkretna liczba, tylko żebyście Państwo zrozumieli, w jakich produktach spożywczych jednak tego żelaza jest najwięcej. Są inne aspekty, na które trzeba zwracać uwagę. I jeżeli chodzi o produkty zawierające żelazo niehemowe, to jest takich aspektów 4, które nam zwiększą wchłanialność żelaza w organizmie. To jest namaczanie, rozdrabnianie, kielkowanie i fermentowanie. Jeżeli tym zabiegom poddamy nasze produkty takiej obróbce, to to żelazo zdecydowanie lepiej będziemy przyswajać. I na przykład orzechy. Zobaczcie, ile zawierają żelaza, a przyswoi się tylko od 2 do 5%. Zwiększyć tą przyswajalność możemy, jeżeli będziemy je namaczać przed spożywaniem, bo orzechy zawierają kwas fitynowy, który ogranicza wchłanialność żelaza. Namoczone dadzą nam więcej korzyści. Jeżeli chodzi o nasiona, takie jak nasiona lnu, pestki dyni i tak dalej, no to nasiona najlepiej rozdrabniać. Zasady kiełkowania wykorzystamy, namaczając kaszę przed gotowaniem. I tu nie chodzi o to, że nam już zaczną rosnąć małe roślinki i te wszystkie nasiona zaczną kiełkować. Chodzi tylko o to, że przy namaczaniu nam nasiona będą pęczniały i zaczną w nim zachodzić różne procesy, zaczną uwalniać się enzymy i one staną się dla nas łatwiej przyswajalne i bardziej korzystne. To samo dotyczy strączkowych, takich jak soja, groch, soczewica czerwona. A jeżeli chodzi o proces fermentacji, to takim bardzo dobrym przykładem są buraki. Kiszone buraki, zakwas z buraków do picia, które zawsze się poleca przy anemii i zawsze się sprawdza. Ogólnie, jeżeli chodzi o kiszonki, ze względu na zawartość witaminy C, to się poleca, oraz dlatego, że wspomagają proces trawienia, wspomagają ogólnie wchłanianie w naszych jelitach, jak również wspierają naszą florę bakteryjną. Oprócz samej diety, to warto jeszcze zwrócić uwagę na taką ciekawostkę, może nie wszyscy z Państwa wiedzą, że w sprzedaży można kupić żelazne rybki, które można dodawać do potraw w czasie gotowania i one uwalniają jony żelaza do naszych potraw, wzbogacając je.
I oczywiście ja uważam, że lepiej regulować poziom żelaza dietą, a nie żadnymi dodatkowymi jeszcze metalowymi przedmiotami. Ale różnie bywa. Czasami ktoś ma dobrą dietę, ale jest problem z wchłanialnością i cały czas występuje anemia i niedobór żelaza. No to dlaczego wtedy taką rybkę nie wykorzystać? Można też wtedy wykorzystać żeliwne garnki do gotowania, bo żeliwne garnki też się charakteryzują tym, że w czasie gotowania do potraw uwalniają jony metalu, szczególnie jeżeli gotujemy jakieś potrawy kwaśne. No to wtedy tych jonów będzie uwalniać się więcej, tak jak na przykład zupa pomidorowa, ogórkowa lub bigos. Ale właśnie te garnki dla niektórych osób mogą być niebezpieczne. Wiecie Państwo dla kogo? Myślę, że jeżeli wcześniejsze nagrania o niedoborze i nadmiarze żelaza oglądaliście, to wiecie, że jeżeli ktoś ma nadmiar żelaza, to absolutnie spożywać potrawy ugotowane w takim żeliwnym garnku lub kociołku, no to nie mogą, bo tylko dodatkowo jeszcze sobie zaszkodzą, dostarczając nadmiar żelaza do organizmu. Ja mam nadzieję, że dla Państwa to było dzisiaj ciekawe, coś nowego dla siebie wzięliście, no coś użytecznego. I jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, udostępnijcie swoim znajomym. A ja bardzo Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania innych nagrań, które dla Państwa przygotowałam i które będą też w przyszłości. A ja bardzo dziękuję jeszcze raz, życzę Państwu dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia. Z Wami była Natalia Samarec.